Hejka ludzie, ja jestem Morwin, a to jest kolejny poradnik z serii poradników do Unity trzy D. Yy, I tak, na początku króciutka informacja. Nie będę robił całych serii z poradników, na przykład, na przykład jak robić F P S, a coś w tym stylu, po prostu będę robił oddzielne poradniki na ten temat, yy, bo chyba po prostu nikomu nie chce się oglądać yy, takich, jak na przykład, nie wiem, jak robić prosty terrain. No chyba to już każdy wie, tak? Widzę, że nie ma oglądalności, więc pokażę wam po prostu, yy, widzę, że nie, on was to nie interesuje. Okej, niech będzie. Yy, kolejna i kolejna informacja, yy, będę po prostu teraz robił tylko ewidentnie takie oddzielne poradniki. Zapraszam. No i yy, to chyba byłoby. Zapraszam na ten poradnik. Yy, właśnie w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić wodę taką pro. Obiecałem to w bodajże chyba trzecim poradniku. Z wprowadzenia, że po prostu mm, pokazałem, jak zrobić taką basic, basic, yy, taką zwykłą wodę, a w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić łod, yy, taką, no, z fala, wodę z falami, jeśli ktoś chce. Więc tak, wchodzicie w Assets, Import Package i Water Pro Only. I tak, ja już mam to pobrane, więc tego nie pobieram po raz drugi. To chwilkę się będzie pobierać i po chwili będziecie mogli już tego pliku używać. Więc tak, Game Object, Create Other. To każdy wie, że tworzycie tutaj jakiś, no i wrzucicie sobie plane. To jest najzwyklejszy plane. Tu jest kamera ustawiona już specjalnie tak, żeby widać było na tego plane'a, na tę falę, że tak powiem. O, gdzieś tak. Na plane'a. I teraz bierzecie Water Pro Only, Water cztery tutaj, Waterfall i przeciągacie Materials tu. Normalnie wam się coś takiego nie stworzy. Znaczy, po prostu y, przerzucacie materiał i dodajecie Add Component, Add Scripts i Generate Displace. I następnie to jest Add Component, Scripts, Water Base. I teraz tu zaznaczacie tak I voila, działa. Możecie też ustawić sobie, yy, że będą fale, tylko sęk w tym, że e, właśnie kamera <laughs> będzie nam w to wpadać i no to będzie tak trochę głupio wyglądało, bo yy, jak to, no to się patrzy z góry, nie ma problemu, ale jak już będziemy w grze coś z tym robili, to wtedy... A dlaczego nie ma tekstury? Nie, chwila. Coś nie ma tekstury. <laughs> O! A jest, przepraszam, bo to odbija przecież, przepraszam. A co jest jeszcze piękne w tej wodzie? Component, create other... Nie. Terrain, create terrain. Ok. Jakbyście to umieścili równo nad terrainem, to jeśli się ustawi na terrainie jakąś teksturę, ta tekstura będzie prześwitywać z pod dołu. I zaraz wam to zademonstruję. Widzicie? To jest właśnie piękno tej, tego, tej wody pro. Może ona nie jest jakaś zachwycająca graficznie, ale ja uważam, że jest to naprawdę dobry dodatek do waszej gry. Czy to będzie... Może to nie jest woda z CryEngine'u, yy, trójki czy dwójki. Nieważne. Chodzi o to, że może to nie jest najlep- najlepsza woda, jaką widziałem, ale naprawdę jest to dobry, taki ciekawy dodatek do waszej gry. Więc jeśli wam się ten poradnik podobał, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube oraz yy, lajkowania, komentowania i do zobaczenia w następnym poradniku, w którym pokażę wam, jak zrobić yy, wiatr. Tak, ja, żebyście poczuli wiatr we włosach. Więc do zobaczenia, heja!
Uwaga! Na sam ko- koniec jeszcze chciałbym podać taką jedną informację. Nie piszcie mi, że ja jestem jakimś rodzaju piratem, że mam wodę pro, która ma nazwę Water Pro Only. Nie wiem tak naprawdę, yy, dla... po prostu chodzi o to, że ta woda jest normalnie dostępna w Unity podstawowym i w Unity Pro także, choć w Unity tym płatnym jest, ma już dużo więcej podobno opcji. Więc yy, to chyba byłoby na tyle i do zobaczenia. Heja!